Przestań być tą kobietą, która jest tej energii needy, tej energii tak bardzo Cię potrzebuję, jesteś całym moim życiem. I co ciekawe, co widzę w mojej pracy, często z tym również, często ten, ten syndrom czy, czy ta energia dotyka również kobiety, które świetnie sobie radzą w życiu i ogólnie, ogólnie są pewnymi siebie kobietami, osadzonymi, gdzieś tam ogarniającymi rzeczywistość, ale wszystko się zaczyna wtedy, kiedy poznajesz mężczyznę i kiedy naprawdę zaczyna Ci na nim zależeć. I ta relacja jakoś tam się rozwija, tak? I na początku on jest e, przyciągnięty y, tą Twoją energią magnetyczną, ale potem ta dynamika w energii się zmienia, bo Ty coraz bardziej i bardziej Ci zależy i zaczynasz właśnie zachowywać się w taki sposób, no wręcz czasami desperacki. I e, wiesz, szukasz ciągle tego potwierdzenia, chcesz coraz więcej czasu z tym mężczyzną spędzać i jakby rozumiem, że to może być naturalne, ale ponieważ za dużo zaczyna wychodzić od Ciebie, za dużo propozycji, za dużo Ty inicjujesz, ta dynamika się zmienia, to Ty przestajesz być tą kobietą magnetyczną, a stajesz się trochę właśnie myśliwym, tak? No i efekt jest oczywiście najczęściej, no bo nie może być inny, energetycznie taki, że on się odsuwa, a wtedy Ty sobie zadajesz pytanie, co ja źle robię i, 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 i zaczynasz robić coraz więcej. E, Więc jeżeli tak jest w Twoich relacjach i jeżeli to zauważyłaś, że to jest pewien wzorzec, który się powtarza, na początku ten mężczyzna daje z siebie dużo więcej, a potem wszystko się odwraca i Ty jesteś tą stroną dającą, a otrzymujesz coraz mniej i mniej. I prawdopodobnie ta Twoja potrzeba walidacji wynika gdzieś tam ze znacznie głębszych tematów, najczęściej które wracają nam do dzieciństwa. I jeżeli chcesz po prostu zmienić ten wzorzec, chcesz go zmienić raz na zawsze, bo kiedy go powtarzasz, a powtarzasz go w sposób nieświadomy, no to prędzej czy później gdzieś tam to wszystko kończy się rozczarowaniem. Jeżeli chcesz to zmienić, zapraszam Cię serdecznie na konsultację sześćdziesięciominutową. Skontaktuj się ze mną, możesz się skontaktować na Facebooku, na Messengerze Magdalena Warych. Zrobimy bardzo dokładną analizę tego, gdzie jesteś teraz, dlaczego. Znajdziemy te bardzo głębokie przyczyny, dojdziemy do tych praprzyczyn, dlaczego tak się dzieje. Ja oczywiście powiem Ci, jak mogę Ci pomóc w Twoim indywidualnym przypadku. I wspólnie zdecydujemy, czy chcemy razem iść w tą wspólną podróż, czy nie. Zapraszam.